Nigdy w życiu właściwie nie sprawdzałem, ile metrów nad poziomem morza znajduje się scena, na której prowadzę jakąś imprezę, ale ta jest chyba jedną z najwyżej położonych. Trzeba stanąć na wysokości zadania, jeżeli się staje w takim wysokim punkcie na scenie.
To są wariackie pomysły, wydawałoby się, no bo najprościej byłoby zrobić tam na dole koncert albo jeszcze gdzieś niżej, nie? <laughs> Najprościej byłoby wynająć salę pewnie jakąś. Ale myślę, że na takie przeżycie estetyczne koneser dźwięku i przestrzeni, no po prostu powinien tu przyjechać, bo to jest coś, co ma sens. Światowej klasy pomysł.
Fantastyczny obiekt, wykwit ludzkiego szaleństwa. Jest to na pewno w pozytywnym sensie.
To jest wyjątkowa sytuacja tutaj w naszym kraju. Pierwsza taka wieża i jest to przedsięwzięcie niesamowite, naprawdę godne podziwu <laughs> i myślę, że wszyscy, którzy tu przyjadą, będą z tego korzystać i będą zadowoleni na pewno.